Zacznę od słów kierowanych do rodziny i przyjaciół poległego na służbie młodszego aspiranta Michała Kędzierskiego. Przyjmijcie najszczersze wyrazy współczucia, kondolencje nie tylko od prezydenta miasta, ale także i po prostu od Dariusza Polowego, od, od zwykłego mieszkańca Raciborza. To, co wczoraj rano się zdarzyło na ulicy Chełmońskiego, atak z bronią w ręku na funkcjonariusza policji pełniącego swoje obowiązki, zaprowadzającego porządek. Strzały, które okazały się śmiertelne, to nie powinno się zdarzyć. Michała znałem prywatnie, poznaliśmy się przy organizacji Dnia Pamięci, Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Potem spotykaliśmy się na strzelnicy, w klubie strzeleckim. Drodzy Państwo, to był błyskotliwy, ciągle w moim takim odczuciu młody człowiek, pełen energii, taki, który potrafił zjednywać tych, z którymi się spotykał. Trzeba to powiedzieć wprost, był człowiekiem słusznej postury, można powiedzieć w jakiś sposób nieustraszony, na pewno nigdy nie chował się za czyimiś plecami. I tak było też wczoraj. Niestety nie mógł przewidzieć tego, że wydarzy się tak, jak się wydarzyło. Szanowni Państwo, no, pozostaje tylko powiedzieć wieczny odpoczynek i cześć jego pamięci.